Cześć! W ostatnim materiale prezentowałem pięć rodzajów kory, jakie mamy dostępne w swojej ofercie, a dzisiaj zaprezentuję, na jaką powierzchnię wystarcza jeden worek każdej z nich, z wyjątkiem mielonej, bo mielona głównie nadaje się do mieszania z glebą, z ziemią, aby ją użyźnić i poprawić jej jakość. Do tego celu przygotowałem korytka, tak jak tutaj widzicie, o wymiarach metr kwadratowy odtąd do tej deseczki, za nią pół metra nadwyżki. I tak mamy te cztery rodzaje. Zaczniemy od najbardziej popularnej, czyli średniej grubej, i później pojedziemy dalej. Średnia. Średnia będzie jaka pierwsza. Nadaje się do małych i średnich bylin, ale tak naprawdę bardzo ładnie wygląda przy każdego rodzaju i wysokości rośliny. Frakcja między dwa a pięć centymetrów. Wydajna, bardzo ładnie się rozrzuca ją. Proszę bardzo. Ale pachnie lasem. Uuu, fajnie. Zobaczmy. Grubość będzie gdzieś na sześć centymetrów, tyle ma ten bruk. Tak mniej więcej taka wysokość powinna być, żeby to miało ręce i nogi. Metr już mamy prawie osiągnięty. Tak, zrobimy, żeby to ładnie wyglądało. Bardzo ładna, regularna, ale pachnie ładnie. Fajnie wygląda, brązowa. Metr osiągnięty. No i co? No tak bym powiedział, metr cały, metr dwadzieścia. Metr dwadzieścia to jest powierzchnia, jaką możemy obsypać z tej kory średniej. Bardzo fajna, ładnie pachnie. <clears throat> No. Teraz mamy grubą. Też bardzo popularna, bardzo fajna. Worki osiemdziesięciolitrowe, przypomnę. Dobrze, pokażmy, co mamy z grubą.
A, też sam las. <laughs> Do lasu nie można wchodzić, a my go mamy tutaj na co dzień. Grubej z różnie. Kawałki takie, takie. Tu jest frakcja od pięciu, pięć do nawet piętnastu centymetrów. Mogą pojawić się, natomiast one pod wpływem słońca i wiatru skruszeją i znikną i zostanie sama kora. Bardzo fajna. Ja ją bardziej lubię niż tą średnią. Ją często stosować, yy, stosują ludzie, gdzie jest wietrznie po prostu. Bo średnią może wywiewać, natomiast tą drugą już ciężko. Tutaj mamy. No i zostało nam jeszcze trochę. Tak naprawdę yy, ja zawsze mówię, że z tej grubej zrobimy maksymalnie metr kwadratowy. I myślę, że tego powinniśmy się trzymać. Jest mniej wydajna niż średnia, ale jest bardziej trwała. Pasuje do miejsc, gdzie jest wietrznie. Pod tuje rewelacyjnie wygląda. Dalej. Drobna. Drobna, tak naprawdę ja zawsze polecam ją jako warstwę wschodnią na spód zamiast agrowłókniny. Ona tworzy taką fajną warstwę, jak się ją przykryje średnią bądź grubą, bardzo fajnie zastępuje agrowłókninę, też nie przepuszcza chwastów, no, utrzymuje bardzo dobrze wilgoć. Raczej na wierzch bym jej nie dawał, bo w miejscach yy, no wiecznych, bo będzie ją trzeba częściej uzupełniać. Natomiast też dobrze się nadaje pod borówki, róże. Ona bardzo, jak mówię, utrzymuje wilgoć, więc yy, no jest fajna. To już jest granulat między jeden a dwa centymetry. To są, to są takie płatki kory.
Podejrzewam, że ona będzie najbardziej wydajna z racji tego, że się bardzo fajnie ją rozplanowuje. No tak mniej więcej. Tak jak mówiłem, płatki między jeden a dwa centymetry. To jest taki maks. O, jeszcze sporo zostało. Tymi, tymi deskami się nie sugerujcie, bo one są dosyć na różnych poziomach, natomiast do tego bruku jest sześć centymetrów. Taka ściółka. Taką ściółkę chcemy uzyskać i no z tej no prawie półtora metra kwadratowego najwięcej, największą powierzchnię z tych na razie trzech możemy uzyskać. Bardzo też fajna, tak jak mówiłem, świetnie nadaje się zamiast agrowłókniny. No, ja się zmęczyłem. Ostatnia, jaką mamy, też nasza nowinka, kora yy, gruba, ręcznie wybierana. To są kawałki ręcznie wybierane. Dwa materiały wcześniej prezentowałem ją, jak ją wprowadzaliśmy. To jest kora dekoracyjna, typowo dekoracyjna, nie ma tu yy, kawałków mniejszych niż dziesięć centymetrów. Tak, między dziesięć a trzydzieści. Zazwyczaj to jest około dwudziestu centymetrów. Zresztą zobaczymy. Gadam, gadam, a nie pokażę. Tu są już takie, że tak powiem, o, są już takie. Maskę można z niego zrobić. A tu się bardziej już to układa, no tak jak mówiłem. Jest bardziej dekoracyjna, więc tutaj kwestia najmniejszy kawałek, no to dziesięć centymetrów. Takie coś to jest, myślę, że najmniej. <laughs> Ona jest tyle fajna, że można ją sobie tak poobracać na korową stronę i wtedy super wygląda. Ostatnio klient przysłał mi zdjęcia, w sumie na Facebooku są, z jego ogrodu. Bardzo świetnie to wygląda. Tak spróbuję szybko to zrobić.
To tak naprawdę możemy zrobić jedną warstwę. Ja to zrobiłem trochę grubiej, żeby jakby pokazać i odnieść się do całości grubości, czyli sześć centymetrów. A ją można nawet tak jedną koło siebie. O, jakieś tam różne. No. No i tak ona wygląda. To już, tak jak mówię, dekoracyjna kwestia. Kora najdroższa, no wiadomo, trzeba ją wybierać rękoma, ale jest bardzo ładna. Jest naprawdę super. No. Także dotarliśmy do końca. <clears throat> Gruba, drobna. Tutaj mamy grubą. Gruba starcza na, tak jak mówiłem, około metra kwadratowego. Jak będziecie Państwo obliczać sobie, to przyjąć ten metr maksymalnie. Natomiast w tej średniej możemy przyjąć metr dwadzieścia, metr trzydzieści powierzchni, jaką będziemy mogli obsypać w naszym ogrodzie właśnie powierzchnię. Co jeszcze? No jeśli chodzi o aktualne ceny, znajdziecie je na naszej stronie kora od Dzimasa kropka p l, jak i na Facebooku. Na stronie mamy sklep internetowy, który, za pomocą którego możecie Państwo zakupić tą korę bez wychodzenia z domu. Transport mamy na całą Wielkopolskę własny, natomiast wysyłamy ją w ciągu dwóch dni na całą Polskę. Także bez wychodzenia z domu można zapłacić przez internet bez żadnego problemu. Hmm. Tak, to już jest koniec w sumie. No. Pamiętajcie, kora od Dzimasa to kora pierwsza klasa.